Dzień dobry, witamy serdecznie.
Anna Maria Krakowiak.
I Grzegorz Traczewski. Jakże często śpiewamy 100 lat, 100 lat, 100 lat, a jak ktoś ma 125, to co? To trzeba mu zaśpiewać 200.
No oczywiście, że tak. Dzisiaj będzie o jubilatce, o Skodzie.
A o Skodzie opowie nam reprezentująca tę markę w Polsce Klaudyna Gorzan, specjalistka do spraw Public Relation.
Wyobraźmy sobie ulice, po których spacerują kobiety w długich, strojnych sukniach i mężczyźni w eleganckich kapeluszach. Dumnie i powoli przechadzają się po mieście. O czym rozmawiają? Pewnie o paryskiej premierze pierwszego filmu braci Lumière. Mamy przecież rok 1895, rok, w którym rozpoczęła się historia Skoda Aut. Dzisiaj świętujemy nie tylko 125-lecie działalności, ale także 115. rocznicę wyprodukowania pierwszego samochodu. Pamiętajmy jednak, że to nie myśl o produkcji samochodów skłoniła księgarza Wacława Klementa oraz mechanika Wacława Laurina do założenia małej firmy w czeskim miasteczku Mlada Bolesław. Poprzednikami samochodów Skody były bowiem bardziej popularne wówczas pojazdy napędzane siłą ludzkich nóg. Wacław Klement był współzałożycielem klubu cyklistów. Rower, który kupił, okazał się wadliwy, a złożona reklamacja została odrzucona. W życiu nie ma jednak przypadków. To nieprzyjemne doświadczenie zainspirowało go do założenia własnego serwisu rowerowego. Nawiązał kontakt z Laurinem, ekspertem w sprawie bicykli. I właśnie tak w 1895 roku powstała spółka stanowiąca podwaliny dzisiejszej marki Skoda. Pomysłowość i odwaga założycieli wpłynęły na dynamiczny rozwój firmy. Laurin i Klement od naprawy rowerów szybko przeszli do produkcji własnych modeli. Zdawali sobie jednak sprawę, że przyszłość stanowią pojazdy napędzane silnikiem. Idąc duchem czasu, stworzyli nowoczesny motocykl, który zyskał dużą popularność. Sukces sprawił, że postanowili wyprodukować także samochód. I tak w 1905 roku powstał model Voiturette A, osiągający prędkość 40 km na godzinę. Jak na tamte czasy to imponujący wynik. Automobil wyróżniał się doskonałą jakością, a co więcej, miał także przystępną cenę. O zachowanie tych standardów dbamy zresztą do dziś. Lata mijały, a firma oferowała to coraz nowsze modele, wprowadzając na rynek również samochody sportowe, dostawcze i autobusy. Laurin i Klement napotkali na swojej drodze wiele przeszkód, jednak nigdy się nie poddali. Wciąż wytrwale dążyli do celu. Nie zniechęcał ich nawet pożar fabryki w 1924 roku. Rok później firma połączyła się z silnym sprzymierzeńcem. Była nim Skoda.
Odlewnia stali stawiająca pierwsze kroki w produkcji automobili. W 1926 roku na targach w Pradze zaprezentowano pierwszy samochód ze znanym do dziś logiem. To innowacyjny model 150. Wkrótce do montażu samochodów zaczęto wykorzystywać taśmę produkcyjną i tym sposobem jeszcze przed II wojną światową Skoda stała się liderem na rynku motoryzacji. A co było kluczem do sukcesu? Oczywiście troska o potrzeby kierowców. Skoda od zawsze dbała o to, by być blisko klienta. W 1920 roku Laurin i Klement założyli nawet specjalny oddział świadczący usługi serwisowe dla użytkowników ich samochodów. Także dziś klienci mogą liczyć na wszechstronne wsparcie. To właśnie my jako pierwsi w branży uruchomiliśmy salon samochodowy online, którego koncepcja doskonale sprawdza się w aktualnych, niecodziennych okolicznościach. Proces kupna samochodu można przeprowadzić zdalnie za pomocą smartfonu czy laptopa. Czas biegnie, a Skoda stale go wyprzedza, wyznacza trendy i odpowiada na zmieniające się potrzeby oraz szybkie tempo życia klientów. I co jeszcze składa się na sukces? Zapewnienie poczucia bezpieczeństwa oraz najwyższego komfortu. Najnowsze modele samochodów wyposażone są w szereg innowacyjnych systemów wspomagających kierowcę, układy hamowania awaryjnego oraz proaktywne systemy ochrony pieszych. Otrzymują najwyższe oceny w międzynarodowych testach bezpieczeństwa. Są także komfortowe i zachwycają nowoczesnym designem. W 2019 roku odważnie wkroczyliśmy w nowy rozdział historii, prezentując pierwsze modele napędzane silnikiem elektrycznym. Miejską Skodę Citigo eIV oraz nasz flagowy model Superb iV. W tym roku wprowadzimy do naszej oferty kolejne modele z różnymi wariantami elektrycznych modeli i będziemy kontynuować ofensywę zelektryfikowanych modeli. Już w przyszłym roku do rodziny Skody dołączy pierwszy w pełni elektryczny SUV Enyaq. 2020 rok to czas wyjątkowego jubileuszu powstania marki Skoda. Z tej okazji zaplanowaliśmy wiele atrakcyjnych wydarzeń dla naszych klientów. Tym samym chcemy podziękować im za zaufanie, jakim nas obdarzają. W ich ręce oddajemy również specjalną ofertę, na którą składają się atrakcyjne ceny samochodów i formy finansowania, a także pakiety serwisowe i pogwarancyjne. Od 1895 roku upłynęło już 125 lat. W tym czasie na świecie zaszło mnóstwo zmian. Jedno jednak pozostaje pewne i stałe. Skoda wciąż robi wszystko, by dbać o bezpieczeństwo, komfort i zadowolenie klienta.
A we wrażeniach z jazdy powiemy o marce, którą oboje bardzo lubimy, ale i o konkretnym modelu, który też oboje lubimy. Powiemy o Volvo S60 T6 AWD Inscription. Czyli, proszę Państwa, S60 wiecie, jak wygląda piękna limuzyna. T6, czyli silnik benzynowy, AWD, czyli z napędem, a Inscription to to, co się znajduje w środku, czyli wyposażenie.
No tak, napęd na cztery koła w sedanie to jest coś, co ja naprawdę bardzo lubię. A proszę Państwa, samochód ten, o którym dzisiaj będziemy mówili, to samochód amerykański. No co, na pewno dziwicie się, co oni gadają. Volvo to przecież symbol Szwecji, naszego północnego sąsiada, symbol obok Abby i Ikei, a my tu amerykański. No tak, amerykański, bo ten samochód jest made in USA. Dokładnie montowany jest w mieście Charleston w stanie Południowa Karolina. No, S60. Ten model gościł już w naszej redakcji, żeby nie było, że pierwszy raz. Ale o tej wersji nie mówiliśmy. Pod maską naszego, i tutaj duży cudzysłów, no bo to nie był nasz, tylko testowany przez nas, pod maską więc naszego Volvo pracował dwulitrowy benzynowy silnik o mocy 310 koni mechanicznych. Jak zapewne wiecie, pojemność 2 litrów jest maksymalną pojemnością silników stosowanych w samochodach osobowych tej marki. Skrzynia biegów, oczywiście automatyczna, ma 8 przełożeń. Zespół napędowy swoją moc przekazuje, jak już wspomniałem, na 4 koła. Dzięki zastosowanym technologiom pojazd ten gwarantuje spokojną i bezpieczną podróż. Wzorowa trakcja pozwala na nieco szybsze niż innymi samochodami pokonywanie zakrętów. Uwaga, warto jednak pamiętać, że to kierowca decyduje o tym, gdzie pojazd pojedzie, choć w niebezpiecznych sytuacjach Volvo potrafi przyhamować lub wręcz zatrzymać się.
No tak, i tu jest ten moment, który ja cały czas się zastanawiam, czy lubię, czy nie lubię, no bo bardzo lubię, jak w korkach on mnie pilnuje, jak na autostradzie, gdzie jest dość ciasno, bo w Polsce się przecież jeździ na zderzak, też mnie pilnuje, ale już jak wyjeżdżam z jakiejś małej uliczki, szczególnie tyłem i wiem, że zdążę wyjechać i pojechać, ale moje Volvo twierdzi, że nie wiem tego i tylko mi się wydaje i ono mi hamuje, a ja jestem w połowie pasa ruchu, bo gdzieś tam w oddali zobaczył samochód, który jedzie. No i ja jestem zestresowana. Kierowca samochodu, który nadjeżdża, nie wie, co się dzieje, no bo stoję na środku pasa, ale Volvo wie, że ono musiało się zatrzymać, bo coś jedzie.
I mamy wiadomości dla fanów dynamicznej jazdy. T6 AWD przyspiesza od 0 do 100 km na godzinę 5,6 sekundy, a prędkość maksymalną ma ograniczoną do 250 km na godzinę.
Tego tutaj już nie będzie, bo przypominamy Wam, że to są ostatnie modele, które mają taką prędkość. Teraz Volvo będzie produkowało samochody, które będą miały ograniczoną prędkość tylko do 180 km na godzinę. Ale któż z Państwa ostatnio jechał ponad 180 na godzinę? No, Nie wiem, nie wiem, takich dróg w Polsce nie ma.
A ja już <clears throat> widzę tych, którzy odpowiedzą 180, to co to 180? Na S7 można szybciej. Dobra, ja tego nie widzę, ja was nie słyszę. Mam za to dla was kolejne wiadomości. Wiadomość dla fanów dobrego sprzętu audio. W naszym, podkreślam, naszym <laughs> Volvo uszy pieścił dźwięk pochodzący z urządzenia produkcji amerykańskiej firmy Harman Kardon. I tutaj, proszę Państwa, bardzo polecam piękną perspektywę dźwiękową.
No tak, uwielbiam być na sali koncertowej i słuchać tych dźwięków, proszę Państwa. Jakże się słucha w tym samochodzie Mozarta, jakże się słucha Czajkowskiego. Musicie kiedyś spróbować.
Ale słucha się także dobrze Jesów, Pink Floyd, Deep Purple, Led Zeppelin. No dobra, wracamy do samochodów. Wiadomość dla miłośników podróży. Bagażnik w T6 AWD ma pojemność 442 litrów. Nie wiemy tylko, dlaczego jego sufit jest z nieosłoniętej niczym blachy. I kolejna wiadomość, tym razem nie najlepsza dla miłośników jazdy ekonomicznej. Wyświetlacz pokładowego komputera wskazywał nam średnie zużycie 12,3 litra na 100 km. I na koniec, Aniu, taka konstatacja. Gdyby tak dysponować jakimś poważniejszym nawisem inflacyjnym, można byłoby go zamienić na Volvo T6 AWD.
O, ja bardzo chętnie, nie tylko na S60, bo to jest samochód, którym chętnie bym podróżowała w okolicach, ale również na XC60, bo to drugi model, który chętnie bym zobaczyła pod swoim domem. I wtedy, słuchaj, nawet tego nawisu nie byłoby mi żal.
O czym przekonują Was dzisiaj
Anna Maria Krakowiak.
i Grzegorz Straczewski. Jedźcie bezpiecznie, kochajcie się mocno.